Tej jesieni szybciej zrobi się ciemno. Ale jak to? Przecież cię zlikwidowałem.
Powinieneś wiedzieć, mnie nie da się pozbyć.
Zimno będzie zimniejsze. Czuję. Jesteś blisko. Wiatr jeszcze bardziej wkurzający. Ale przecież jeszcze wczoraj było lato.
To już przeszłość.
Kałuże wracają.
Nie.
I nie mają litości.
Twoje skarpetki są już moje.
W autobusie będzie ciaśniej.
Nie mogę oddychać.
Zaparowane szyby, zero tlenu.
To dopiero pierwszy przystanek.
Ale nie walczę sama. Pumpkin spice latte.
Świeczki, kocyk, serial.
Kim oni są?
Moi sprzymierzeńcy, jesieniarze.
Jesieniarze? To sezon ubierania się na cebulkę, więc mogę żreć i nie muszę golić nóg.
A teraz scena lokowania produktu w trailerze.
Na szczęście mam swoją broń.
Co? Jak to możliwe, że wyglądasz świeżo?
Pomimo tego, że jest chłodno między nami, to jest to bardzo przyjemne. O Jezus.
Dzięki rozjaśniająco chłodzącemu serum pod oczy w rolonie z witaminą C od Eveline Cosmetics możesz przetrwać jesień.
A jednak znów mnie zaskoczyłaś.
Jesień coming soon, jak co roku. Niestety.